Laudetur Jezus Chrystus. W tym vlogu chciałabym nawiązać do filmu, który ukazał się na kanale Chrobry Szlak. I film ten zawiera rozmowę z panem Krystianem Lepiarzem, który jest jednym z organizatorów kaplicy Bractwa Świętego Piusa X w Częstochowie. Rozmowę przeprowadził pan Kamil Klimczak i wybrałam do skomentowania trzy fragmenty poświęcone dwóm kwestiom, więc tak powiedzmy, że właściwie tu chodzi o dwa fragmenty. Od razu zaznaczam, że odnośnik będzie umieszczony w opisie filmu w dokumentacji. Natomiast chciałabym równocześnie od razu przeprosić, bo ja dość mocno to pocięłam. To jest półgodzinna rozmowa i ja chciałam oczywiście, żeby te fragmenty były jak najkrótsze, żeby nie zajmować Państwu czasu. Kto chce, obejrzy sobie i tak całość. Spójrzmy na pierwszy fragment.
Nie jest Częstochowa jedynym zresztą takim miejscem, gdzie było to duszpasterstwo, powiedzmy, indultowe jako pierwsze, ale jednak wychodzimy z ładnego kościoła i idziemy do garażu. Tak mówię oczywiście prześmiewczo.
No cóż, więc odpowiadając na to pytanie, jako ochrzczony oczekuję od Kościoła przede wszystkim jednoznaczności w przekazywaniu prawd wiary. No prawd wiary, co niestety trzeba dzisiaj nieustannie podkreślać, będących ciągłością, tak, z wiarą przekazywaną przez wieki, bo nie jest z tym aż tak niestety łatwo w Kościele, aby można było ją usłyszeć w każdej ambonie, a niestety również i nie w każdej ambonie i nie na każdej ambonie duszpasterstw indultowych. Więc skoro owego przekazu nie otrzymuję, tak, nie znajduję w duszpasterstwach indultowych trwających w oficjalnych strukturach Kościoła,
W pełnej łączności dodajmy to słówko, które też jest takim posoborowym potworkiem.
a zamiast tego otrzymuję przekaz regulowany możliwie maksymalną dyplomacją, tak, względem ordynariusza, od którego zależy kontynuacja lub ewentualna kasata lokalnego duszpasterstwa, jeżeli duszpasterz tejże wspólnoty zdecyduje się powiedzieć o jedno lub dwa słowa prawdy katolickiej za dużo. No i tak, Szukam zatem kapłanów, którzy tą odwagą się charakteryzują. Takich kapłanów ja osobiście znalazłem właśnie w bractwie kapłańskim świętego Piusa X.
To jest argument, który muszę przyznać, że może wcześniej po prostu nie zwróciłam na niego uwagi, ale wydaje mi się, że się z nim nie zetknęłam. Z tak mocnym akcentowaniem, że wierni katolicy mają prawo od swoich pasterzy do tego, żeby otrzymywać nauczanie zgodne z tradycją. No i oczywiście na marginesie tutaj pojawia się też to, że niestety w duszpasterstwach indultowych kapłani muszą dokonywać swego rodzaju autocenzury, to znaczy uważać, co mówią, bo rzecz jasna może im grozić, prawda, upomnienie ze strony biskupa, no albo w ogóle usunięcie z duszpasterstwa. Pan Lepiarz tutaj w rozmowie nawiązuje zarówno do obecności w Polsce takich wspólnot jak petryści, tak, czyli Bractwo Świętego Piotra oraz do Instytutu Dobrego Pasterza, który prowadzi duszpasterstwo w archidiecezji częstochowskiej w Częstochowie. Natomiast ja myślę, że problem jest tak naprawdę szerszy, znaczy on dotyczy wszystkich kapłanów, którzy pracują w duszpasterstwach diecezjalnych, tak, tych takich tak zwanych indultowych. Ta uwaga jest o tyle cenna, że nawet osoby, które jakby korzystają z tego typu duszpasterstw, często się jakby ograniczają tylko do słuchania tego, co mówi ksiądz, znaczy w sensie tej nauki, której wysłuchują w trakcie mszy świętej, czy ewentualnie jakiejś tam katechezy. No i rzeczywiście tak jest, że nawet członkowie tych wspólnot, tak, czyli tych takich Ecclesia Dei, wspólnot dawnej Komisji Ecclesia Dei, no tak samo muszą się pilnować, żeby jakby nie pozwolić sobie na nadmierną krytykę tego, co dzisiaj jest, tych błędów, które są tak rozpowszechnione w Kościele, bo mogłyby ich spotkać nieprzyjemności. Teraz chciałabym nawiązać do tych dwóch pozostałych fragmentów i to są bardzo problematyczne sytuacje związane z duszpasterstwem w tej konkretnej diecezji.
Jeszcze kolejny przykład, tak, którego też doświadczyłem. Mianowicie, jeżeli biskup powie, że nie wyrażam zgody na odprawienie mszy świętej rekwiem i na pochówek wiernego zmarłego, tak, bo to działo się po już Traditionis Custodes i Responsa ad dubia, to wtedy biskup, to akurat przypadek, kiedy kapłan otrzymał tą wiadomość telefonicznie, że dostaje ultimatum, tak, albo zdecyduje się dołączyć do koncelebry odprawionej przez lokalnego wikariusza, albo niestety nie wyjdzie do ołtarza.
No więc tutaj widzimy, że rzecz jest niesłychana, bo o ile po Traditionis Custodes, no, można powiedzieć, że to jest zrozumiałe, że są pewne wątpliwości, czy skorzystanie z rytuału i odprawienie egzekwii jest jeszcze zgodne z tym, prawda, co wskazuje Watykan, czego chce Franciszek, czy nie. Natomiast sam fakt, że nie pozwolono odprawić mszy świętej w rycie trydenckim za zmarłego, no to już jest po prostu ordynarne barbarzyństwo.
I od razu podobny drugi fragment. Ja tylko zaznaczę na początku, że tu się Bukowiec pojawia. Kaplica w Bukowcu to jest kaplica Bractwa Świętego Piusa X.
Więc w Częstochowie lokalnie, grudzień, tak kilka miesięcy przed bierzmowaniem w Bukowcu, pojawiło się, pamiętam, na stronie duszpasterstwa lokalnego, tutaj, gdzie opiekę pełni Instytut Dobrego Pasterza, ogłoszenie, że arcybiskup metropolita wyraził gotowość do udzielenia sakramentu bierzmowania wszystkim tym, którzy chcieliby tradycyjnego bierzmowania, tak, wszystkim tym, którzy byliby zainteresowani, i prosimy do stycznia o zgłaszanie chęci, tak, zgłaszania tych osób. No i tak to rzeczywiście to ogłoszenie padło, ale mijały kolejne miesiące i jakby tak słuch o tym bierzmowaniu zaniknął.
No więc na czym polega problem, który chciałabym tutaj podkreślić? Na tym, że ksiądz arcybiskup Wacław Depo jest osobą, która zmienia decyzję. Ponieważ i pana Lepiarza, i inne osoby zaangażowane w organizowanie kaplicy Bractwa Świętego Piusa X trochę osób z tego indultowego duszpasterstwa zaatakowało, to pomyślałam, że może jednak warto, żebym zabrała głos i powiedziała, jakie jest moje doświadczenie. I tu chcę od razu podkreślić, że to są sytuacje, o których mówię, które są sprzed Traditionis Custodes. No więc w pustelni oczywiście od początku było uzgodnione, że będzie sprawowana msza święta w rycie trydenckim, że będzie msza święta wszechczasów. I oczywiście jakby załatwienie księdza to była oczywiście moja kwestia, moja sprawa, ja to miałam zrobić. Przyjeżdżali różni kapłani, którzy sprawowali tak, no powiedzmy, sporadycznie tą mszę. Natomiast był w pewnym momencie przygotowywany kapłan archidiecezji częstochowskiej, który poświęcił kilka miesięcy swojego czasu. Była w to też zaangażowana pewna fundacja katolicka. No oczywiście ksiądz też zainwestował pewne swoje pieniądze. To było robione rzecz jasna za wiedzą księdza arcybiskupa. Po czym kiedy ksiądz miał przyjechać i odprawić pierwszą mszę, co miał robić stale, nagle się okazało, że nie ma na to pozwolenia. Znaczy po prostu dostał sygnał z kurii, on mi nie powiedział dokładnie, jak to wyglądało, natomiast, że konsekwencje byłyby poważne. No więc niejako chcę w tym miejscu potwierdzić, że rzeczywiście ksiądz arcybiskup Depo tak się zachowuje, że coś jest uzgadniane, coś poważnego, bo tu, prawda, pan Lepiarz mówił o mszy świętej, o sakramentach, no ja mówię o tym samym, tak? Właściwie o samej mszy świętej. No więc niestety tak się nie postępuje i tutaj myślę, że też mamy pełne prawo mieć do niego pretensje jako do naszego pasterza. Także aczkolwiek sama korzystam w tym momencie z posługi kapłana independysty tutaj w pustelni, to cieszę się, że wierni będą mieli okazję korzystać z nowej kaplicy pod wezwaniem świętego Ludwika Grignion de Montfort i niekoniecznie z duszpasterstwa kontrolowanego przez diecezję.
Zachęcam do zajrzenia do opisu filmu i do obejrzenia sobie całej rozmowy. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zachęcam do subskrypcji. Z Panem Bogiem.